Witam panowie i panie, z tej strony Imir i dzisiaj najbrzydszy Overwatch, jakiego widziałeś kiedykolwiek. Nie wiem, czy nie dostanę VAC bana na tym koncie za to, ale trudno, nie zależy mi jakoś super na tym koncie, także w sumie why not though. E, na innym koncie jak grałem na tym najbrzydszym C S-ie, to nie dostałem VAC bana, ale nie wiem, jak to będzie wyglądało z Overwatchami. E, także zobaczymy. E, zostawcie lajka i jakiś pomysł może, bo to jest w sumie odcinek z serii C S G O, ale także why not, tylko że troszeczkę inaczej się nazywa. Zobaczymy, czy ktoś będzie chciał to oglądać i jak wygląda sytuacja. Panie ko-, pana kota, czy pan ładnie zabije, czy nie? Zbyt ładnie, dziwnie trochę zabił chyba. Takie przeskakujące wydaje mi się troszeczkę jest ten typek, ten podejrzany. O, fajnie mu to wygląda. Zobaczymy, jak mu będzie przeskakiwać celownik na C T kach jeszcze raz, bo tak no trzeba się trochę przyjrzeć. Mam wrażenie, że w ogóle w tę głowę też nie celuje. To info też, no mógł mieć info, że tam typek jest w sumie, czemu nie? Typek na A plantuje? <laughs> A on bezpośrednio na tego typa kampi na B, nie? No mimo tego, że w sumie on już sobie mógł dawno pójść. No i jeszcze, <laughs> no to no-scope przeskanowany swoją drogą, mimo tego, że to na demku trochę inaczej wyglądało, bo to demko widzieliście, że tak zlagowało, to on przeskanował przez tego wana, bo tak trochę się cofnął, ale to demko jakoś tak się, no, zlagowało po prostu. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, na razie przez te dziwne fliki, yy, to uważam, że coś może mieć, ale no jeszcze zobaczymy, jeszcze mamy troszeczkę tego demka, to możemy sobie pooceniać. O, zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja z tym typem. No nie, no przeskakuje mu ten celownik, no zobaczcie, on celuje w ogóle w innym miejscu, a przeskakuje mu bezpośrednio na to ciało, także o co mogę więcej powiedzieć. Śmiesznie te mapy wyglądają, jak taki ułomny Team Fortress dwa. Zobaczymy sobie jeszcze dalej, to demko może się odpali bardziej. Smoki chyba wyglądają normalnie, nie? Tak, chyba tak. Tak mi się wydaje, że wyglądają normalnie. A paki chyba nawet nie widziałem na tym najbrzydszym C S-ie. O, idą C T ki, zobaczymy, jak C T ki poradzą sobie z gościem za W P i z, w sumie akaczem. Może być ciekawie. No ten typ poza akaczem ewidentnie nie potrafi strzelać. Ten typek próbuje robić no-scope'y. No i zobaczymy, jak mu wyjdzie. No, to, to tak ciężko powiedzieć. Paka wybuchła. To będzie chyba taka runda, w której najwięcej będzie widać, o ile w ogóle kogokolwiek zabije. No, na tych pistoletach najbardziej mi się wydaje widać, jak ktoś przes-, no jak komuś przeskakuje po prostu. No widzę, że tam orają hordo. O, teraz będzie popisuwa. No nie, no widzieliście, przeskoczył mu ten celownik na dół, a on i tak typa trafił. Także <laughs> nie, no dobra, no ma sto procent, no kurde, jak to, jak to by było możliwe, żeby z takim przeskoczeniem celownika gościu trafił. No teraz to już tak totalnie jestem pewny, że coś jest na rzeczy. Ja mówię, mi się wydaje, że na pistoletach naprawdę najlepiej to widać, że ktoś coś ma. O, typek ładną banię mu sprzedał. Co to się stało? Bunny hopa odpalił? Wygląda jak bunny hop. Chyba się wkurzył. Chyba się mega wkurzył. Przewińmy trochę. Co się dzieje? Dziwne. Stoi teraz. Nic nie robi w sumie. <laughs> Bomba podłożona, awczy, no to za griefing na pewno można mu dać. O, i zobaczymy teraz, jak to będzie wyglądało. Coś tam, no raczej pokonfigurował, nie zdążył sobie broni kupić. Nadal konfiguruje? O. Aha, no to fajna runda, ogólnie podobała mi się bardzo. Pokaż jakieś większe cheaty, proszę cię.
A bunny hopa zobaczymy? Nie no, bunny hop to... Halo, proszę skakać więcej? Nie no, bunny hop to raczej mu tak średnio wychodzi. No pokaż teraz tetekową akcję. No, no coś, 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 coś tu przeskakuje przez ścianę, coś tutaj niezbyt. No i tu się już nie popisał, nie miał jak. Dobra, te teki raczej ma. Tym razem dosyć pomyślnie w sumie, ale raczej wydaje mi się, że podejrzany troszeczkę im przeszkodzi. Oczywiście nasz podejrzany charakteryzuje się tym, że przynajmniej nie próbuje, no, no przecież, że tak. Oj, aku akurat mu celownik leci tam, gdzie tetek się wychyla, nie? Bo w ogóle, no przecież tak akurat przeskakuje, bo chce leciutko skręcić przez tego smoka. I napierdziela jeszcze full auto. <laughs> Nie, to jest komedia. O, no, no. Nie, no to nie dość, że słabo gra, to jeszcze... Ach, a wupka, o. No reakcja to Boga po prostu. No tutaj akurat może widzieć faktycznie. No na upartego, bo chociaż wątpię, że on tak zauważa, jeszcze ma taką dobrą reakcję przy tym, nie? No to było takie do przewidzenia raczej, w sumie nie wiem czemu tam plantowali, jak widzieli, że A W P jest w oknie. O, no popatrzcie, no piękne to było przecież przez ścianę, piękne celowanko przez ścianę. Także no W H aima na pewno ma. Other scripty może ma, może nie ma. No bez różnicy, czy mu to zaznaczy, czy nie, tak właściwie. No i teraz jak będzie... No coś, coś, coś tutaj nie pyka zbytnio. A to było dziwne, ale to też znowu tak demko przeskoczyło przez te dwadzieścia pięć, tam dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, nie pamiętam, to mało decrate'a w każdym razie. Demko przeskakuje, no weź panie, kurde. Reakcja Boga i nawet, no i te fliki, kurde, nie? Przede wszystkim. Ciągle flikuje. Dobra, dajemy mu oczywiste i oczywiste. Inne zewnętrzne oczywiście niewystarczające, bo w sumie nie mamy. No, tam ewentualnie mógł być bunny hop, no bo w sumie skakał dużo razy. Nie wiem, czy to był bunny hop, niezależnie i tak dostanie bana, także e, umyślne przeszkadzanie, no damy mu też, no bo w sumie zawczył całą rundę, był cheaterem, gdyby nie był cheaterem, to mu nie dał. W każdym razie następna runda, a raczej następny Overwatch, za chwilę się widzimy. Znowu się zaczyna, najpierw był Mirage, Mirage, <laughs> nie wiem zawsze jak to się wymawia, napiszcie w komentarzu jak to się wymawia, proszę. No nigdy nie wiem, ale Mirage chyba, może. W każdym razie następna mapa to Dust dwa, niestety powtarza się koło, albo Mirage i Mirage, albo Dust i Dust, albo Mirage Dust, no to się tak miesza. Może być to mega popularne mapy po prostu, w sensie mega, mega w stosunku do wszystkich innych, jak tak często się demka pojawiają na nich po prostu. sześćdziesiąt trzy procent headshotów, jeżeli chodzi o statystyki, nasz podejrzany jest w środku. Można podejrzewać, że to griefing albo podpalenie się w trakcie. No, to było w miarę normalne, wydaje mi się. I co, pistoletówa? Czyli taki decydujący czynnik, tutaj najłatwiej zauważyć, czy gościu ma cheaty. Wbita jakaś taka dziwna, w ogóle nie obraniali tego sajta. Nie wiem. <laughs> Nie wiem czemu, naprawdę nie mam do tego pojęcia, ale było łatwo. Bulldog trzepie headshoty, widzę. Zebra tam full auto z tego digla chyba waliła i strzela headshota też. Ciekawe. Najlepszy spray na świecie w ogóle przed chwilą był. O, jeden na jeden, ośmiornica kontra podejrzany. Zobaczymy, jak strzeli. Może banie? No słyszeć to na pewno słyszy, no kurde, come on. To chyba nie są jakieś wyższe rangi.
<laughs> Co tu się dzieje? O mój Boże. Nie, no to było śmieszne po prostu. No normalna akcja. Zachował zimną krew po prostu typek. O, a teraz Digla gra, co ciekawe. Dziwne, no bo w sumie stać go na kacza. On gra Digla? Ciekawe. Muszą czuć się mega pewni. Znaczy być mega pewni, w sumie tak się powinno poprawnie chyba mówić. Tutaj Lilia idzie naprzód, to ciężko też będzie stwierdzić. No i co, no come on. <laughs> Co ja tutaj mam stwierdzić? Nie pokazują żadnych killi. Po co mi takie demko? No znowu Lilia pierwsza. Ona próbuje chyba prefire'ować. O, tak się chyba też da. No nie wiem, nawet nie próbowałem w sumie. Moglibyśmy sprawdzić. O, ośmiornica, co za hedzik. No i zobaczymy, jak teraz z tego akacza będzie strzelał. Burst robi. Co on robi? Jakieś, nie wiem, kiwa głową, że jakieś taktyki wymyślają czy coś? Czy tak widać? No ręce w sumie chyba widać, nie? I oni próbują trafić. Oj, trafiają. No, podchodzą powoli. Trolują trochę, ale nie wiem, czy to można zaliczyć pod griefing. Chyba nie, bo mi się wydaje, że wszyscy tam trolują. O, ładny headshotcik, raczej niezbyt podejrzany. O, no, też nie był chyba podejrzany. No i zobaczymy tutaj tę akcję. A się poddał. Smoke na C T, ale gość jest na szorcie. No i w sumie znowu nic nie pokazał jakiegoś zbytnio not legit. Tam prawie przewinąłem moment za wupą, ale na szczęście nic nie strzelał. Okej, powiem szczerze, że wydaje mi się, że on nie powinien go widzieć. Nawet w sumie ten smoke na to wskazuje. No powiedzmy, że ta beczka to jest taka... No nie, no w sumie nie jest obvious spot, bo rzadko kto tam stoi. Także nie wiem. No lecimy dalej po prostu. Słyszał tutaj typa. Okej, to chyba... No, reakcja bardzo szybka. O, a ten headshotcik też był ciekawy. Zobaczymy, czy kogoś tam idzie wychwyci i on celuje w ogóle... Hmm. Kurde. No no, można takiego flika zrobić ewentualnie, szczególnie, że jesteś przygotowany na to, że w końcu ktoś przes- przeskoczy przez tego mida. Także to jest legitny flick, ale żadne fliki, żadne. Większość flików, które polegają na tym, że celujesz gdzieś obok i gościu strzela w głowę na przykład albo w ciało, nagle z pupy, no to raczej nie jest legitne, bo rzadko to gra na takie fliki, bo się po prostu nie opłaca, no. Każdy próbuje celować tam, gdzie typek może potencjalnie być, a nie flikuje. No, w sumie też jest taki... Kurde, no nie wiem, może nie obvious spot, no hmm. Słuchaj, no każdy, każdy inny spot miał trochę wywalone. Hmm. Nie wiem, może ma lekkie wspomaganie, coś takiego? Może, z naciskiem na może. Nie, no tak, nie wiem, albo stara się legit playa robić, może tak być. Raczej, nie, raczej, no póki teraz nic nie odwali, to, wow, oj, <laughs> dziabnął swojego. W każdym razie, dopóki teraz nic nie odwali, to raczej, raczej stwierdzę, że nic nie ma. W sensie, akcje wyglądają dosyć legitnie według mnie. O, okej. No to już nie wyglądało legitnie, szczerze powiedziawszy. Dziwne te fliki ma.
Tak strasznie się przymierza, na przykład na to C T się wydaje mi się, że przymierzał. Strzał w głowę w powietrzu był dziwny. No tak naprawdę to była jedyna taka mega dziwna akcja, bo reszta headshotów wyglądała dosyć legit, w sensie on celował w to ciało przy ciele, bardzo blisko ciała i tak dalej, także nie wiem, powiem wam szczerze. Możliwe, że ma, ale szczerze powiedziawszy chyba niewystarczające dowody, żeby stwierdzić, że ma. Ale kusi mnie kliknięcie to, no ale to nie jest oczywiste ponad wszelką wątpliwość. Tak samo wspomaganie pola widzenia nie jest oczywiste ponad wszelką wątpliwość. Grifowanie raczej też nie w sumie, bo i tak wygrali na spokojnie, po dużej części dzięki niemu. Inne zewnętrzne wspomaganie no też raczej niewystarczające dowody. Pewnie jest, nie wiem, niektórzy zlinczują w komentarzu, że jak ja nie zauważyłem w momencie któraś tam minuta, któraś tam sekunda, że on ma ewidentnego aima. No niestety nie zauważyłem. No chyba, że to były te ewidentne aimy, tam tak mówiłem, no to może zauważyłem, ale ciężko powiedzieć. W każdym razie następne demko. Lecimy. Okej, w końcu Inferno, znowu jakaś różnorodność powiedzmy, chociaż chyba ostatnio, ostatnio był Inferno? No niedawno był Inferno, w każdym razie było Inferno w sumie. W każdym razie antyterroryści, rozgrzeweczka, nie wiem czemu przewinięta, tak właściwie, ale jest, no, a nie, nie jest rozgrzewka, co się stało? A, bo to był timeout, dobra, <laughs> okej, myślałem, że to rozgrzewka, nie przeczytałem w każdym razie. trzy zero dla C T ków, co ciekawe, pięćdziesiąt procent headshotów, wow, okej. Gościu się nawet jeszcze nie wychylił na demku, a już dostał headshota. <laughs> Chyba tam trochę odkręcił maszynę, tak mi się wydaje. No nie, no come on, no przecież z czym do ludzi? Podejrzany, z czym do ludzi? Czemu aż tak chamsko się odpaliłeś? Ciekawe, czy ktoś jest jeszcze odpalony na tym demku. Co mnie to zastanawia? Czemu się ludzie odpalają? Co, wkurzają się, że przegrywają? Naprawdę? Aż tak można się wkurzyć? <laughs> Żeby komuś zepsuć grę? No chyba, że ktoś inny tutaj cheatuje, ale ja mówię, to nie jest dobra metoda. No zobaczymy jak za... O Jezu, jakie to jest... O P, po prostu O P. Odkręcona maszyna chyba na maksa, jak się da. Nie wiem, czy to płatne cheaty, możecie napisać w komentarzu, jeżeli, jeżeli się ktoś orientuje. W ogóle mają bota w teamie, chyba się jeden poddał już. That's sad, man, that's sad. No ale niestety, no nie dziwię się co taką. Jeżeli oczywiście nie mają cheatera <laughs> w teamie u siebie. Będzie chyba on Deagle grał? Nie, M cztery sobie wziął. Stop atomowy. Ładna. <laughs> Co ładna na tych brzydkich teksturkach jest. No i zobaczymy, jakie heady mu będą wlatywać, ale ludzie się chyba boją wychylać. No definitywnie się boją wychylać. Ten cheat jest, wydaje mi się, dobry, bo strzela headshoty. Są takie cheaty, które mimo tego, że strzelasz, to jakoś tak nie celują w głowę, a ten, no, wybitnie dobry headshot. W, w sensie wybitnie dobre headshoty strzela ciągle. No nie, no, no, <laughs> panie, kolego. Zagraj czymś innym, nie diglem. Dawaj M cztery, A W P-ką, może coś tam, różnorodności, trochę teraz ma A W P-kę, to pewnie zagra A W P-ką. Chociaż z drugiej strony w sumie lepiej dla niego Deagle, bo Deagle zabija na hita i nie trzeba tego przeładowywać przez, przez tę chwilę. Także chyba będzie ciągle grał Deaglem. Nie dropi w ogóle swoim typom. W sumie i po co, skoro jest chodzącym tankiem. O, już myślałem, że ktoś go tam zabija, ale dwadzieścia obite, no to jest bardzo dobry wynik w sumie na tego typa, który ma, no, dobre cheaty, co by nie patrzeć. Co by nie mówić, <laughs> co by nie patrzeć, ta. No to jest chyba jeden z lepszych, w sensie pod względem oprogramowania cheaterów, których widzę na Overwatchu od dawna.
Tak to z reguły widzieliśmy osoby, które raczej średnio strzelały albo miały takie mega przeskakujące cheaty, które no było nie dość, że widać, to jeszcze nie zabijały. On coś chyba zmienił w tej maszynie. Teraz tym bardziej mamy prawo podejrzewać, skoro, no wiecie, ma cheaty. <laughs> Nie no, tak dobrze gra tak naprawdę, ja po prostu się nie znam. I mimo to, że ktoś gra lepiej od ciebie, nie znaczy, że ma cheaty. Po prostu jest lepszy od ciebie i ty nie potrafisz tego dostrzec i jesteś noobem i w ogóle noob. A kiedyś naprawdę multum się takich komentarzy pojawiało, jak już stwierdziłem, że ktoś ma cheaty, nie? Chyba że ktoś naprawdę miał takie obvious cheaty typu kręcił się albo strzelał same headshoty i nawet nie celował w głowę, no to wtedy ktoś mi takiego czegoś nie napisał. Ale jak już stwierdziłem, że ktoś ma jakieś ukryte cheaty czy coś, nie, nie, on gra lepiej ode mnie. Niezależnie, czy się gapił przez ścianę i było ewidentnie widać, gościu nie ruszył się w ogóle na zwykłym chodzeniu, w sensie bieganiu, a na shifcie cały czas chodził i gościu w stu procentach wiedział, gdzie jest ten typ, a no popatrzcie, ten typ nawet chyba nie wiedział, że tam wejść nie można, tak mi się wydawało. W każdym razie dlatego przerwałem, bo się po prostu zdziwiłem, że no ktoś, kto gra w C S a, podejrzewam, że trochę czasu gra, no bo musi mieć cheaty skądś, nie? No nie, nie wie takich rzeczy, no come on. <laughs> Wiecie, jak ktoś jest nowy, no to wiadomo, że nie będzie takich rzeczy wiedział, ale no jeżeli gościu ma cheaty, to musiał trochę grać w tę grę, no wątpię, że są osoby, nie no dobra, pewnie są takie osoby, które kupują cheaty do gry, w którą nawet nie zagrały, no ale to słabe bardzo. Jeszcze chyba słabsze niż cheatowanie po graniu w tej... Nie, nie wiem w sumie, co jest słabsze, kurde, nieważne, nie mi to oceniać, oba, obie, jakby oba zachowania są słabe, ale w sumie drugie, w sensie to, że kupujesz cheaty do gry, którą nigdy nie grałeś, albo jej nie ogarniasz totalnie, jest dla mnie jeszcze śmieszniejsze po prostu, naprawdę, niż to, że kupujesz cheaty do gry, którą już w miarę tam znasz. Aż się dziwię, że on nie ma sto procent headshotu, no ale musiał się w trakcie, oj, wyłączyłem ten to demo i w trakcie musiał się odpalić. W ogóle zginął w poprzedniej rundzie, czy... Przewinąłem sobie tak, bo kurde, tak się trochę wyłączyłem. Zginął w poprzedniej rundzie, ale wygrali. Także to było też trochę żałosne. No pokaż, jak tak bulldoga zabijesz. No nie, no kurde. Panie bulldog, jakie ty masz szanse z tym typem? Najgorsze jest to, że oni nawet nie wiedzą, gdzie on jest, bo gdyby wiedzieli, gdzie jest ten cheater, no to wtedy może jakoś by przeciwdziałali. Ciekawe, czy lodowiec też ma cheaty. Jakie statystyki ma lodowiec? Lodowiec ma trzecie, no. A, mają równo z owcą chyba tam. Czyli tym też drugim, także... Jak to śmiesznie celuje. O, jeszcze Husky go nie obił, tylko flashem go chyba trafił. O, trafił w nogi. To jest coś nowego w sumie. Celuje ciągle przez ścianę. O, właśnie, o Jezu. Ja pierniczę. Panie kolego, przewijamy. Zostało dwóch typów w wrogim teamie. Jeden na spawnie chyba się poddał, w sumie drugi stoi w library. I może... Nie no, on nawet nie będzie do nich szedł. Czemu on nie idzie do nich? Czemu on już nie nabija tych fragów, jak już ma te cheaty? No ja już, jakbym miał te cheaty, to bym nabijał sobie te fragi. Na banana. On ciągle w ogóle chodzi na banana. I oj, i ciągle w sumie nikt się na to nie przygotowuje. W sensie nie wiem, jak się w sumie na to <laughs> przygotować, ale jakoś pewnie się da. Na G W na pewno to nie jest dobra opcja. Jakieś szybkie bronie typu P dziewięćdziesiąt, P dziewięć, coś takiego, nie? Shotgunem to też tak średnio. No, zawsze tutaj jeszcze przy okazji. Tam coś pokonfigurował pewnie. Tylko pytanie brzmi co? Oni tak tacy biedni siedzą na tym respie. Nie wiedzą, co mają zrobić.
No lodowiec chyba jednak nie ma cheatów. A podejrzany oczywiście też nie, to był dobry gracz, dostał info. O. Ciekawe, kiedy w sumie dostanie bana taki typek, który jest na Overwatchu. No jak już ma Overwatcha, to chyba nie może grać tak by the way. Więc można powiedzieć, że już dostał bana. No dobra, oczywiste ponad wszelką wątpliwość, oczywiste, tutaj niewystarczające, no bo nie miał żadnych innych zewnętrznych wspomagań. No i myślę, przeszkadzanie niewystarczające, przejść werdykt. Widzimy się w następnym odcinku za około dwa lub trzy dni. Zapraszam was bardzo serdecznie. Niedługo będzie jakiś odcinek z widzami, bo też podesłaliście parę pomysłów do C S G O, ale, ale jak macie jakieś inne jeszcze pomysły, to pamiętajcie, żeby podesłać, bo ja chętnie z nich skorzystam, bo są fajne po prostu. I macie bardzo fajne pomysły. Lubię moich widzów. Cześć.